Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem z drugiego konta. Oczywiście to jest kolejny odcinek z serii codziennych odcinków z Rise of Kingdoms. No i tak jak powiedziałem, to jest z drugiego konta odcinek o rozwoju naszego sojuszu. Bardzo się rozrósł, bardzo ogólnie poszliśmy do przodu. No i ogólnie nagrywam to o godzinie 18:28, dopiero teraz mogłem nagrać, więc dlatego mam nadzieję, że uda mi się to wstawić do godziny 18:40. Mam taką nadzieję. No i co, pokażę Wam najpierw tutaj sojusz, a za chwilę Wam pokażę, jeżeli chodzi o teren nasz, który jest coraz lepiej wygląda. Prezent poziomu drugiego tu już mamy. Sklep, tak to wygląda, jeżeli o to chodzi, i monety, tyle mamy. Terytorium Was na teraz nie pokażę. Jeżeli chodzi o tutaj technologię, aktualnie nam tu się liczba flag powiększa. No i cały czas musimy wielkość sojuszu, bo cały czas nam brakuje miejsc. Tak, jeżeli chodzi o to, tu wygląda. Tutaj nic nie tykaliśmy, ale tutaj tak to wygląda i tutaj tak. Dobra. Jeżeli chodzi o tutaj członków, liderem jest Liam Keo i oczywiście od razu pozdrawiam wszystkich tutaj ze sojuszu. Jeżeli ktoś ze sojuszu tutaj to ogląda, to pozdrawiam wszystkich, z którymi tutaj gram. Jeżeli chodzi o R4, tak to tu wygląda. Jestem no, podobnej siły co Blanchitka i reszta tutaj R4 jest silniejsza. Jeżeli chodzi tutaj o ranki, no to sami możecie tutaj zobaczyć. Jeżeli chodzi o tą siłę. I co dalej, co dalej? Mam nadzieję, że nie będzie tak dzisiaj lagować, ale nie zdążyłem tego ustawić, dopiero co wróciłem, więc może troszeczkę jeszcze lagować, tak jak zazwyczaj, dlatego staram się wolniej tutaj wszystko to robić. I tak to jeżeli chodzi o nasz teren, to wygląda. Tutaj jesteśmy niedaleko świątyni na drugim poziomie, gdzie tutaj M-Wit jest blisko tego, więc czasami będziemy musieli stoczyć walkę o tą świątynię, jeżeli zostaną odblokowane. Właśnie zostały odblokowane na pierwszolevelowe świątynie, więc czekamy, aż tarcza zejdzie, bo jesteśmy tutaj połączeni i czekamy tylko, aż tarcza zejdzie, żeby pierwszą świątynię przejąć. Tak, jeżeli chodzi o nasz teren, to to wygląda. I co? Tutaj weźmiemy terytorium, jeżeli chodzi o to, to tak to wygląda. 18 flag, 11 punktów surowców sojuszu. No i jedna forteca oczywiście.
I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Jeżeli chodzi o ranking tutaj sojuszy, to jesteśmy na 16 poziomie, znaczy na 16 miejscu. Wczoraj skończyliśmy na 17 miejscu, dzisiaj jesteśmy na 16 miejscu. Myślę, że dzisiaj uda nam się dojść do 14 miejsca. Taką mam nadzieję. Tym bardziej, że teraz zauważyłem, że jakiś tam gracz 400 tysięcy, czy tam 500 prawie tysięcy do nas dołącza, więc pewnie za chwilę wbijemy to 14 miejsce. Więc idzie coraz lepiej, coraz lepiej i coraz lepiej. Jeszcze raz się powtórzę, cały czas do przodu. I co tu jeszcze mogę wam takiego pokazać? Cały czas tutaj, jeżeli chodzi o jak się pojawia fort, to od razu mobilizacja. Jeżeli chodzi o Loharów, wam mogę pokazać. 11 tych łuk Lohara i 2 klerze Lohara. Cały czas tutaj biję barbarzyńców i staram się ich zdobywać. Po evencie oczywiście całym sojuszem będziemy ich robić, żeby po prostu nie marnować teraz punktów akcji na Lohary, tylko na barbarzyńców, żeby zdobywać jeszcze więcej tych Loharów, żeby później były jeszcze lepsze efekty. Jeżeli chodzi o moich dowódców, to miał być odcinek z rozwoju sojuszu, ale wam chcę też pokazać troszeczkę tutaj, jak moja postać się rozwija. Jeżeli chodzi o Lohara, to ma 29 poziom, prawie ma 30, a niedużo tutaj brakuje, może teraz uda nam się dobić, chyba nie. Nie udało się, ale za chwilę będę miał ten 30. Jeżeli chodzi o umiejętności, to widzicie, jak tutaj mam. Cały czas i tak zdobywam, bo czasami ktoś odpala tutaj Lohara. Jeżeli chodzi o drzewko, to tak to wygląda. Sun Zi.
兵无 常势，水无 常形。
Sun Zi mam lepiej tutaj nawet ulepszonego niż na głównym koncie, no ale to dlatego, że tutaj od samego początku to go ulepszam. I wszystkie rzeźby, jakie dostaję do epickich dowódców, wydaję na niego, bo na Lohara oczywiście mi się nie opłaca, bo zdobędę sobie te wszystkie rzeźby.
A good chief gives, he does not take.
Jeżeli chodzi o dowódców do zbioru, to Konstancji i Centauriona mam na 10 levelach.
Ich mag scheitern, aber ich gebe niemals auf. The Legion awaits your command.
No i tutaj mam jeszcze innych, tu z jednej skrzynki mi Fryderyk pierwszy wypadł i na samym starcie mi Totemes wypadł.
Wer sich nicht zu verstellen versteht, versteht es nicht. As Dos has blessed me, so do I bless my
Jak założyłem tutaj postać, to mi on wyleciał. Weźmiemy tutaj, dołączymy do fortu, do mobilizacji do fortu.
Who's the real barbarian? Warrior, you will not best.
Nie wiem, gdzie mam resztę wojsk, nie mam pojęcia, chyba że to po prostu tyle się zmieściło. Możliwe, że nie, no. Nie mam pojęcia, gdzie jest moja reszta wojsk. Jest moja reszta wojsk. Oddziały. Przecież mam 54. Dobra, nie mam pojęcia, chyba że on dał... Teraz sprawdzimy. A dobra, nie wziął tutaj tych maszyn oblężniczych. Dobra, to by było dzisiaj na tyle. Oczywiście pozdrawiam każdą osobę tutaj z sojuszu, w którym gram. Z sojuszu SPO Śpiochy. Jeżeli chodzi o królestwo, to jest królestwo 2982.
2982. Zapraszam na niego każdego, każdą aktywną osobę. Jeżeli się rozwiniecie powyżej 100 tysięcy siły, to zapraszamy też do nas. Możecie się skontaktować, jeżeli chodzi o to, to do mnie możecie pisać. Ja wtedy piszę, ile aktualnie musicie siły dobić, żeby do nas dołączyć. Więc tak, możecie tutaj wbijać. Zapraszam każdego. Jeszcze raz pozdrawiam wszystkich tutaj graczy z SPO Śpiochy i oczywiście też z Dark Hydra z Królestwa 2898. Coraz lepsza pamięć do tych królestw mam. <laughs> Coraz lepszą pamięć do tych królestw mam. Jeżeli chodzi o film, który miał być zaplanowany taki bardziej i bardziej przemyślany, to pojawi się pewnie w środę, jeżeli będę miał na tyle czasu. Więc ostatni raz dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, bo coraz więcej tych łapek zostawiacie i za to jestem Wam bardzo wdzięczny. Coraz więcej, coraz lepiej to idzie do przodu. Za to bardzo jestem wdzięczny i jeszcze dla zasięgu możecie zostawić jakiś komentarz, co chcecie zobaczyć na przykład jutro. Od streamy, jeżeli chodzi, to zobaczę, kiedy będę miał czas, to będę odpalał i tyle. Trzymajcie się i życzę Wam miłego wieczorku lub dzionka, w zależności kiedy to oglądacie i nie słyszycie.